Miałam nie nagrywać dzisiaj, ale przyszła przesyłka i chciałabym z Wami ją otworzyć. Właściwie to przyszły dwie przesyłki. Jedna z tego co wiem to jest hoja, a druga to jest roślina, którą wygrałam na aukcji. Jeżeli Was to interesuje, serdecznie zapraszam na film. Przepraszam, że nie widać jak otwieram, ale niestety no nakręcam te filmy siedząc na moim łóżku, bo to jest najlepsze miejsce do tego niestety w moim domu. I najłatwiej mi się tutaj ustawia wszystkie jakby aparaty, oświetlenie i tak dalej, więc wybaczcie. Mamy tutaj paczkę. Są to paczki od osób prywatnych, w sensie nie jakieś sklepy internetowe i tak dalej. Tak jak Wam już wspominałam, ja najczęściej, ostatnio przynajmniej, kupuję już rośliny nie w sklepach, a najczęściej na internetowych aukcjach, czyli w Facebooku. I mam przepięknie, zobaczcie, zapakowaną przesyłkę w takie, no co prawda plastikowe, no ale jednak izolujące od zimna. Nie wiem jak to, ojoj, <laughs> nie wiem jak to nawet nazwać. Co to jest? To są, ja to na to mówię chrupki, bo to są takie, wiecie, dmuchane, taka pianka, która mi się wysypała i muszę ją z powrotem wsadzić do pudełka. Okej. Ja dobrze trzymam? Chyba tak, bo to jest bardziej ciężko. Mamy przepiękną paczuszkę. Jest heatpack, już zimny, no ale ma prawo. Kolejna warstwa, zobaczcie jak to jest pięknie zapakowane w folię, a w środku są kulki silikonowe z tego co widzę. Naprawdę szacun i naprawdę wielkie podziękowanie dla sprzedającego, bo to jest czysta przyjemność, kiedy rośliny są tak zadbane. A nie zawsze się tak zdarza. Szczególnie jeżeli kupujecie z dużych sklepów. Niestety. Nie ze wszystkich, ale niektóre tak mają. Okej, jest. No właśnie to jest ta roślina, myślałam, że będzie jako druga, no ale jest jako pierwsza. To jest roślina, którą kupiłam na bazarku. Udało mi się ją wylicytować. Pierwszy raz brałam udział w licytacji. Powiem Wam, że ja raczej nigdy nie biorę udziału w żadnych licytacjach, natomiast bardziej interesują mnie kup teraz, bo nie mam czasu, ja potem gdzieś tam zapominam, nie wchodzę. Na pewno roślina się nadaje do przesadzenia. Zaraz Wam powiem, co to jest. Być może już wiecie, tylko ściągnę te wszystkie folie.
Słuchajcie, to jest ukorzeniona, no wygląda mi to na szczyt mojego jednego z bardziej ulubionych filodendronów, czyli Florida. To akurat to jest Florida Ghost. Mam już Floridę Green, taką klasyczną, typową, najbardziej znaną wersję. Mam maleńką Floridę Beauty, a to jest Florida Ghost, przepięknie wybarwiająca się odmiana, która na początku wszystkie te liście są takie bardzo wręcz białe, a potem zamieniają się w zielone. Coś pięknego. Piękna, piękna, piękna roślina. Mam nadzieję, że u mnie też będzie. Jak widzę, wsadzona jest w ponie. Ja ją zaraz przesadzę do seramisu z mieszanką z mchem. No i tyle. I mam nadzieję, że będzie mi rosła. Bardzo fajna, bardzo fajna, pięknie wybarwiona roślina. Dobra, to jest numer 1. I numer 2, podobnej wielkości paczka. Trochę większa, chociaż podejrzewam, że to będą mniejsze rośliny. O, czuję, że heatpack jest cieplutki. Heatpack grzeje. Mamy tutaj paszport. Tak wygląda przesyłka, paszport roślin. Super. Tylko na bok. Heatpack zapakowany na zewnątrz, super, bo jest szansa, że nie spali mi roślin, jest jeszcze gorący, więc gorąca przesyłka. Ta warstwa izolacji zacna, naprawdę, do takich małych hoi. Dobra. Poduszka powietrzna. Chyba ta osoba, która mi to sprzedawała, musi palić papierosy, bo <laughs> bardzo mocno czuć to papierosami. Aż dusi. To jest hoja. Wiecie co, ja już z hojami to już chyba skończyłam. Jeszcze jedna powinna przyjść i chyba na razie sobie zrobię przerwę. Ale od jakiegoś czasu bardzo, ale to bardzo miałam ochotę na tą pięknotkę. Zobaczcie. Jest to hoya carnosa Wilbur Graves. Przepięknie wybarwiona. Bardzo ładna sadzonka. Kiedyś te hoje naprawdę były ekstremalnie drogie. Teraz już można kupić w takich ludzkich cenach. Jak widzicie, ona jest wsadzona w podłoże hydroponiczne i tak zostanie. Na razie nie będę jej przesadzała, bo jest ukorzeniona, to podłoże jest suche, więc super. A druga to jest hoja, którą już kiedyś kupiłam, ale niestety mi się zgniła. To jest ta, o której Wam ostatnio mówiłam, że że była wsadzona do pojemnika z wodą po jakiejś tam roślinie, która mi zgniła. No i niestety ta zgniła. I muszę powiedzieć, że tamta miała ładniejszy liść, no ale ta ma taki. Jest to hoya Nathalie. Ma takie dosyć, akurat te nie, ale te, które miałam poprzednio, to były takie dosyć okrągłe liście z czarną obwódką dookoła. No ciekawe, ciekawe, jak ona mi będzie rosła. Jest też w keramzycie. Bardzo ładna roślina. Widać, że już podjęła wzrost. Mam nadzieję, że będzie u mnie też rosła. No, to co? Witajcie w domku, moje kochane. Także to są dwie hoje. I <laughs> nie wiem, gdzie je wsadzę. Powiem Wam, że mam upchnięte te hoje pod biurko. W takiej wnęce z szafki. No, nie wygląda to najlepiej, ale to jest takie miejsce, do którego nikt nie ma wejścia, tylko ja. Dobra, także tak się przedstawiają moje zakupy. Tutaj mamy tego biedaka. Muszę go wsadzić głębiej. Nie wiem, czemu tak płytko był wsadzony. Nie, nieważne. Zaraz go i tak przesadzę w nowe podłoże. Dobra, to chyba to wszystko. Tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych. Jeżeli Was interesuje branża beauty, to zapraszam na mój drugi kanał. Tutaj napiszę jego nazwę. Jeżeli jesteście tu nowi, zostawcie suba, zostawcie jakiś ślad po sobie pod tym filmem dla zasięgów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki, pa, pa, hej.